E, mój drogi kawalerze, idziemy na spacerek. No, chodź. No co wam powiem, to wam powiem. Ale ja to już troszkę jesień w powietrzu czuję. Ja słuchajcie, mam z Maniem taką e, poranną tradycję ostatnio. E, jak nie idę do biura, to zabieram go na takie wybieganie dłuższe i powiedzmy jesteśmy no tak szalone dwadzieścia minut na spacerze i on w tym czasie robi sto dwadzieścia kółek, e, więc chodź Myszek, chodź. I jest bardzo szczęśliwy, więc z racji tego, że ostatnio no, byłam w biurze dość często, to dzisiaj go zabrałam e, i jest niezadowolony, bo słuchajcie, jest chłodno i jest rosa na trawie wszędzie, więc piesek francuski no, no, no nie bardzo, no, no szału nie ma, ale... <laughs> Tak to jest ze zwierzakami, że człowiek wstanie wcześniej i godzina nie wiem kiedy zleciała, także teraz mam jeszcze, słuchajcie, taką niecałą godzinkę dla siebie, robię sobie pielęgnację, nakładam em, peeling na skórę głowy. No i co? I, i lecę do obowiązków. Muszę dzisiaj jeszcze zrobić, słuchajcie, swojego paznokcia, ale jak się trochę ogarnę, albo jak zrobię tą pielęgnację, to przyjdę do Was i trochę pogadamy. Wzięłam pierwszą lepszą koszulkę, ale lecę pod prysznic i włączam pralkę. No dzień dobry, witam Was już trochę bardziej na spokojnie. Słuchajcie, musiałam pozamykać okna, bo remonty to czas ele- elewacji, to... <laughs> Bo lato to czas remontów. Mamy tutaj blisko remont elewacji, remont nawierzchni, więc jest bardzo głośno, więc ja tak naprawdę jak kot nie wymusza wyjścia na balkon, to yy, zamykam yy, balkon i staram się mieć chociaż okno otwarte, żeby wiecie, ja lubię mieć po prostu świeże, świeże przewiew powietrza.
Zrobiłam sobie pielęgnację, nałożyłam ten krem z filtrem z Basic Lab i powiem Wam, że on jak się go trochę potrzyma, to się tak mocno nie klei, natomiast nadal to jego klejenie się jest odczuwalne, więc ja mam spinkę, bo mam też wilgotne włosy. Dzisiaj słuchajcie, w ogóle nie wiem, gdzie Was postawić, żeby było dobrze, bo tak to może być trochę pod światło. A chciałam chwilę do Was pogadać i tylko zobaczę, wiecie co, czy mam dobry chleb, czy on mi nie spleśniał. No, więc chleb mi nie spleśniał, co za tym idzie, będzie pasta jajeczna. Miałam ochotę, e, mam ochotę na dwa śniadania. W ogóle to jest moje pierwsze śniadanie od kilku dni w domu, bo byłam w biurze i nie miałam czasu na spokojne, takie świeże śniadanie, więc była ta moja owsianka nocna. E, I miałam, nadal mam ochotę na dwa śniadania, ale na dwóch śniadań nie zjem, chociaż... I właśnie albo pasta jajeczna, albo te moje takie placki twarogowe, ale stwierdziłam, że jakby był świeży, jakby był chleb, który nam jeszcze nie spleśniał, to ja bym bardzo chętnie zjadła pastę jajeczną. No i chleb mi nie spleśniał, więc będzie pasta jajeczna. Dobra, zaraz to zrobię. Najpierw pogadam do Was chwilę, ponieważ dzisiaj jest dla nas, w sensie dla mnie i dla Krzyśka, dla naszego związku szczególny dzień. Dlatego, że dzisiaj świętujemy cztery i pół roku razem. E, Krzysiek akurat dzisiaj jest w biurze i po jego pracy widzimy się na takim obia- obiadu, kolacji, coś w tym stylu. Mm, jedziemy do włoskiej knajpki. Mm, także bardzo się cieszę, bo mam dla niego niespodziankę, której on się nie spodziewa. <laughs> Ale trochę go wkręciłam. Powiem Wam, że... E, w sumie nie wiem, może zjem śniadanie i przyjdę do Was na spokojnie, pogadam, bo tutaj jakieś światło mamy nie bardzo. Także dobra, słuchajcie, robimy pastę jajeczną, wrzucam, mm, wrzucam dwa jajka do garnka, niech się ugotują i słuchajcie, szukam, szukam. Do tego ja Wam mówiłam, że najlepsza pasta jajeczna dla mnie musi mieć groszek, więc mam groszek, więc będzie najlepsza na świecie pasta jajeczna, chlebek, mam szczypiorek, żyć nie umierać, także do roboty, a później sobie na spokojnie pogadamy. Zrobimy kawę i pogadamy, tam jest jeszcze kilka rzeczy do mycia, ale nieważne, nieważne, samo życie.
Right now I'm standing in a corner.
Słuchajcie, naprawdę tak wygląda moja definicja szczęścia dzisiejsza. Pasta jajeczna z chlebem i ze szczypiorkiem. Nie mogłam się już jej doczekać. I bardzo doceniam takie małe momenty, że jestem w domu, że nie muszę się nigdzie spieszyć, że pewne rzeczy mam ogarnięte. No i oczywiście, że mi ta pasta spada, ale trudno, mam jeszcze trochę szczypiorku.
I to jest dla mnie śniadanie mistrzów. Mało instagramowe, ale pyszne. Mm, samo życie. Myślę, że widzicie po mnie, jak się cieszę. Pewnie pomyślicie, że nienormalne, ale ja generalnie uważam, że warto mało, warto mało, warto cieszyć się z małych rzeczy, bo jak nie potrafimy się cieszyć z małych, to i duże nas nie będą cieszyć, także ja i moja pasta jajeczna pozdrawiamy i odzywam się później. Przyszła pora, hello, na kawusie, oczywiście w moim kubku z Warszawy. E, słuchajcie, ja jestem, ja mam dzisiaj mega dobry humor i ja jestem tak wdzięczna. Co jest? Hello? No proszę mnie nie ten. Proszę mi mojej wdzięczności nie psuć. Ja słuchajcie, jestem naprawdę tak wdzięczna, że mogę pobyć w domu, że mogę spędzić poranek w spokoju, że mogę wypić swoją ciepłą kawę w ulubionym kubku z upierdliwym psem. Zobaczcie, jak mu matka oczka wyleczyła. Pokaż oczka swoje. Piękne są. Super. W ulubionym swoim kubku, niespiesznie. No po prostu jestem taka szczęśliwa dzisiaj. O, po prostu dzisiaj przepełnia mnie jakaś mega wdzięczność i generalnie dużo się mówi o praktykowaniu wdzięczności i tak dalej, i tak dalej i no ja się z tym zgadzam. Uważam, że powinniśmy być wdzięczni samym sobie i, i, i życiu za takie małe, drobne, z pozoru błahostki. Dobra, słuchajcie, nakładam sobie kawę i siadamy, pogadamy trochę.
I see you from across the room. It's kinda crowded here, but I know you see me too. Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you.
Słuchajcie, jestem ja i mój busz. Będę później trochę, wiecie, suszyć te włosy, albo jak same wyschną, to na pewno chcę je podprostować, bo od tej spinki trochę się powyginały, ale mam kawkę. Oczywiście mój obserwator jest tutaj obok i patrzy centralnie na mnie, jak do was mówię. Ale teraz pierwszy łyk kawy. Czy kojarzycie tego mema, kiedy pierwszy łyk kawy subtelnie muśnie twoją duszę z taką małpką siedzącą tak yy, z kubkiem? Test? Kawa w domu to jest po prostu, to jest jednak kawa. O Jezu, jakie to jest, to jest takie dla mojej duszy to jest. Um, słuchajcie, mówiłam wam rano um, o tym, że mamy dzisiaj z Krzyśkiem cztery i pół roku razem. I wiecie co? On wymyślił, że no trzeba to jakoś świętować, że pójdziemy sobie do knajpki. Um, I stwierdziłam, że zrobię mu prezent, którego on się, on się nie spodziewa, dlatego że um, Trochę mnie nakrył, jak siedziałam na komputerze i tak, wiecie, szybko zamknęłam klapę, że zobaczył, że coś jest nie tak, nie? Więc zapytał, co, coś, co ja robię. I ja powiedziałam, że a, szykuję dla niego niespodziankę na mm, półrocznicę, ale nie wiem, czy zdąży dojść. I specjalnie tak powiedziałam, żeby myślał, że to jest jakaś rzecz materialna. A ja, słuchajcie, bo to jest hit, zorganizowałam nam randkę w Budapeszcie. My w Budapeszcie już byliśmy, więc generalnie... Mm, widzieliśmy to miasto, uważam, że jest przepiękne, słuchajcie, byliśmy jesienią w Budapeszcie i teraz też wybieramy się do Budapesztu jesienią, we wrześniu, więc to może nie będzie jeszcze, wiecie, taka jesień, jesień złota, ale w sumie no nie wiadomo. E, więc zorganizowałam nam jedną noc w Budapeszcie. Słuchajcie, właśnie wtedy, co on mnie nakrył, to kupowałam bilety. Mm, mamy tak naprawdę, o, jesteśmy w Budapeszcie od rana do wieczora następnego dnia. E, jestem bardzo podekscytowana, bo Krzyśkowi bardzo się w Budapeszcie podobało. Nam, słuchajcie, super klimat. E, całe miasto jest przepiękne ogólnie. E, I nad rzeką, e, tam jest dużo mostów i słuchajcie, jest jeden taki most, który on nazwał Most Important, e, dlatego że mm, tam na tym moście, tak jak u nas, wiecie, u, w Warszawie chociażby, tak, są mosty i jest zakaz picia alkoholu ym, w miejscach publicznych i tak dalej, a tam na tym moście można sobie usiąść, bo tam są takie grube przęsła i gdzieś mam na Instagramie zdjęcie nawet, ym, tylko to było chyba trzy lata temu. E, mam właśnie zdjęcie, jak siedzimy na tym moście i zrobiliśmy sobie piknik, wzięliśmy sobie winko, winogrona, jakieś bułki. I właśnie ludzie robią sobie pikniki i to jest tam legalne i nie ma z tym najmniejszego problemu i po prostu jest taki fajny, chillo, chillowy klimat i on to, powiedziałabym, że regularnie wspomina i mm, my też mało czasu ostatnio razem spędzaliśmy, bo wiecie, co innego jest taki czas jakościowy gdzieś poza domem, a co innego dla mnie w moim odczuciu oglądanie seriali i leżenie przed telewizorem. Dla mnie to nie jest jakościowy czas, dla mnie w ogóle telewizja, seriale to jest taki czas na spokój, na takie niezawracanie tyłka, ale to nie jest taki jakościowy, fajny czas, jaki ja chciałabym spędzać z nim. I właśnie nam ostatnio takiego czasu w moim odczuciu brakuje, a że wiem, że on uwielbia Budapeszt. Po tamtym wyjeździe naprawdę my uwielbiamy Budapeszt i nie planowaliśmy się w ogóle wybrać, jakby może kiedyś, o tak mówiliśmy, ale nie mieliśmy w planie, że a wtedy i wtedy powtórzymy. I stwierdziłam, że to będzie dla niego taki fajny prezent, niespodzianka, bo on też ostatnio dużo pracuje. Jak ja byłam na urlopie, on nie miał wolnego, został z dzieciakami. W ogóle znalazłam już oczywiście opiekę dla jego mościa. Ehm, to będzie jedna noc, więc na szczęście Bułka nie będzie miała raczej problemu z tym, żeby zostać.
Ja jestem mega podekscytowana, bardzo zadowolona z tego, że to wszystko tak udało się ogarnąć i mam nadzieję, że będzie się dobrze bawił i że w ogóle dzisiaj ucieszy się samą niespodzianką. Nie będzie to jakieś, wiecie, wyjątkowe przekazanie i oświadczenie tego, tak jak z Karoliną było, że wiecie, trochę musiała się domyślać, trochę coś tam. Tylko po prostu chcę wyskoczyć, kupić mu jakąś kartkę, no i tam po prostu napiszę, że zapraszam go na randkę do Budapesztu yy, i mam nadzieję, że się ucieszy. I w ogóle powiem Wam, że to jest takie fajne, w ogóle sprawianie takich prezentów, z których można tworzyć wspomnienia. I jak yy, mi się najbardziej podoba to, ten moment, jak ja komuś daję taką niespodziankę i jak się ktoś tego nie spodziewa i, i patrzeć na tą reakcję, no dla mnie to jest super sprawa, więc yy, bilety do Budapesztu kupione, także może będzie jesień w Budapeszcie chociaż trochę. E, no, także bardzo się cieszę, bo e, myślę, że obydwoje tego potrzebujemy, że razem tego potrzebujemy. E, no i przede wszystkim, że Krzysiek trochę odpocznie psychicznie, to na pewno, bo fizycznie to wiecie, na wyjazdach ze mną to raczej ciężko. Także jestem podekscytowana, e, więc muszę szybko ogarniać swoje obowiązki, ogarniać życie, żeby później e, no móc się już skupić na tym. Muszę jeszcze sobie wybrać e, jakąś sukienkę na dzisiaj. Myślałam o tej takiej czarnej z Le Collet, bo nie jest wcale dzisiaj ciepło i pewnie z nią skończę. Na szczęście ona jest uprasowana, więc wiecie. Mm. Także później do Was jeszcze przyjdę, jak się będziemy malować na spokojnie. Mm. A teraz lecę ogarniać życie. Ale pomyślałam, że podzielę się z Wami tą radością, bo wiecie, że ja kocham wyjazdy i bardzo mi się podoba w naszym związku to, że Krzysiek też nie ma takiego problemu, że dla niego za dużo wyjazdów, że po co, że bez sensu. Bardzo to lubię i myślę, że to może być, że to może być, że to jest najlepszy prezent, jaki może być, nie? Tworzenie wspólnie wspomnień. Także no, jestem podekscytowana e, i później zobaczymy sobie razem jego reakcję. Jestem ciekawa, jak zareaguje. Wydaje mi się, że się ucieszy, ale że się zdziwi. Bo wiecie, bo ja powiedziałam, że nie wiem, czy zdąży to przyjść, więc on się spodziewa jakiegoś drobiazgu. No zobaczymy. Zobaczymy, także kawka, lecę do obowiązków, łapiemy się później i już mam nadzieję na spokojnie. Dobra, słuchajcie, ja już jadę. Uciekłam z domu od białego. Mam na sobie koszulkę z Zary, tą spódnicę z Laurelli, którą pokazywałam jakiś czas temu. Birkenstocki, których nie widać, kors i lecimy. Muszę zaparkować w centrum, więc trzymajcie mocno kciuki, żeby było miejsce.
It must be in the way you move. Just say you want me to. We've got nothing to lose. You're looking so old. You're looking so old. Now I'm moving closer.
No powiem Wam, że mi się udało. Udało mi się zaparkować, w sensie udało mi się z parkingiem dość blisko. Myślałam, że będę dłużej krążyć. Od razu już sobie, wiecie, wykupiłam to takie, no, bilet parkingowy. Eee, także ja, słuchajcie, lecę. Mam jeszcze trochę czasu. Krzysiek będzie zaskoczony. Ała, ała włosy, bo on nie wie, że mi się udało wcześniej zacząć i wcześniej pracę skończyć. Więc ja sobie idę na spokojnie spacerkiem. Mm, mam nadzieję, że uda mi się ponagrywać przebitki dla Was, bo jest przepiękna pogoda. Wyszła, wyszła przepiękne słońce, słuchajcie. Ja za-, naprawdę jestem pod wrażeniem, gdzie udało mi się zaparkować. Myślę, że on też będzie zaskoczony. Także e, ja lecę, chodźcie ze mną trochę na spacer, mm, a później na jedzonko, ale będzie pysznie. Specjalnie w domu nie piłam drugiej kawy, żeby się napić tam. I też nie zrobiłam paznokcia i jestem taka super mm, zorganizowana. Proszę bardzo, jesteśmy na ulicy Świętej Barbary, przechodzimy na Poznańską i lecimy. Pokażę Wam widok, który bardzo lubię, więc trochę nadłożymy trasy, ale to nic, mamy czas. Pokażę Wam fajny spot do zdjęć. Tu kiedyś w sumie z Karoliną robiłyśmy sobie też zdjęcie. Idziemy ulicą Nowogrodzką, naprzeciwko Teatru Roma, tudzież knajpy Lokanta. I zobaczcie, idziemy sobie, idziemy sobie i tu mamy przepiękny widok, który uwielbiam. Zobaczcie, idziemy sobie na przejście i zobaczcie na to. Tadam! Jest szpikulec. Uwielbiam ten widok, naprawdę. Także jak już pokazałam Wam fajny spot do zdjęć tego ze szpikulcem, to jeszcze tylko powiem, że zmieniłam buty, bo w samochodzie znalazłam swoje klapki. Także wspaniale. Ech, idziemy teraz na Chmielną. Mały letni spacerek, jest przepiękna pogoda, bo nie jest mocno gorąco. E, Krzysiek oczywiście nie odbiera, a później się na mnie obraża, że ja nie odbieram. <laughs> No i tak sobie żyjemy, słuchajcie, cztery i pół roku. Także idziemy sobie na spokojnie. Piękna pogoda, w ogóle takie niebieściutkie niebo. Super, mam mega dobry nastrój, że udało mi się wyrwać bez dzieci, bo się zastanawiałam, czy Krzyśkowi nie zrobić niespodzianki i nie zabrać Mariusza, ale później stwierdziłam, to nasza rocznica. Tam mamy Złote Tarasy, a ja idę tutaj. Nie wiem dlaczego, ale Złote Tarasy to jedna z nieulubionych moich miejscówek, jeśli chodzi o centra handlowe. Ja się boję tam, słuchajcie, drzwi wejściowych. Boję się zawsze, że mnie zabiją. Dobrze, także lecimy alejami i tam przy rotundzie będziemy odbijać w lewo. Początkowo miałam plan parkowania tam przy rotundzie, gdzieś w tamtych okolicach, ale stwierdziłam, że nie, nie, będzie spacerek przed jedzeniem i po jedzeniu.
Właśnie mi Krzysiek powiedział, że mi się nie spieszyła, to idę sobie obejrzeć oprawki do okularów, bo planuję wymienić, nie wiem czy wam mówiłam, a że lubię okulary Muskat, to idziemy. Dzień dobry. Przywitaj się na vlogu
Witam się na blogu rocznicowo-jedzeniowym.
rocznicowo-jedzeniowym. <laughs> Gdzie jesteśmy i dlaczego?
Jesteśmy w Mamce i wodzie. Dlaczego?
O wodzie, o samej wodzie.
Na razie o samej wodzie, bo
<laughs> Słuchajcie, tu pomiędzy piętnastą a szesnastą jest przerwa. Nie wiedzieliśmy o tym, nie?
właśnie, właśnie się dowiedzieliśmy, że, bo nigdy o tej porze nie byliśmy, więc że w, i w tygodniu mają właśnie taką przerwę.
No, zazwyczaj na kolację.
Trochę po włosku. Taka mała siesta.
No, siesta. Ja słuchaj, mam dla ciebie prezent z okazji tego, że ze mną wytrzymałeś cztery i pół roku. I nie są to pieniądze, nie napalaj się.
Już się boję, bo te czerwone koperty...
Tak pokle... Obśliniłam to bardzo, żebyś miał problem z rozklejeniem, ale widzę, że tutaj...
Te, czer te czerwone koperty mi się kojarzą.
No, nie mówiłam.
Wiadomo co komu.
Uważaj, uważaj, żeby nic nie wyskoczyło. Ze złej strony, jak zwykle.
Okej, będzie, będziemy, będzie pite.
No mamy bezalkoholowy aperol.
O. Czyli... O. Ale fajnie.
Zadowolony?
No. Noc w Budapeszcie.
No nie chcę nic mówić, ale pakuj się. <laughs> Co prawda w najmniejszy plecak, ale pakuj się.
Dobrze. Dam radę. Na jedną noc dam radę.
No to dobrze, zadowolony jesteś, tak?
No.
No to zdrówko.
Fajnie.
A spodziewałeś się?
Nie. Totalnie nie.
I jest nasze jedzonko, jest moja miesięczniczka i słuchajcie, tutaj jest tatar. Pozdrawiamy Anitę. Z żółtkiem panierowanym, że ono jest w panierce, słuchajcie.
Bajdo. Jesus.
A w środku jest płynne. Pięknie to wygląda.
Słuchajcie, jesteśmy w Half Price, to przysięgam wam, że to jest moje ulubione nasze wyjście. Choruję na pewne, pewne okulary i stoję, wybieram.
Aha.
Nie, później wam to opowiem, idziemy do kasy. Słuchajcie, to jest hit. Byliśmy, widziałam u Loli na Insta Stories, że są okulary przeciwsłoneczne, takie jakie mi się podobały w half price, w half price. No i mówię do Krzyśka, chodź wstąpimy, bo jeśli będą, to ja je chcę, bo byłabym w stanie wydać na nieregularną cenę. No i wchodzimy do tego half price'a i ja nigdy nie byłam chyba w tym sklepie. I tak, jest taka jakby witryna z, z luksusowymi okularami i z takimi mniej.
Ja też nie.
No i podchodzę do tej witryny i tam widzę chłopak obok mnie stoi, coś wybiera, przebiera. No i ja zaczęłam patrzeć na te okulary. Nie ukrywam, że się napaliłam. No i już Krzysiek zaczyna komentować, tyle za okulary, a po co jest takie przecież okulary? No i wiecie, a my, my, my jesteśmy bardzo memolubni i się nie obrażamy zazwyczaj. I ja mówię do niego, że słuchaj, no ciebie też nie potrzebuję, jakoś tu stoisz. I ten chłopak się zaczął śmiać.
A ja powiedziałem, to może ja wyjdę jakoś tak.
Tak. I ten chłopak zaczął się śmiać i mówi do nas, że do Krzyśka, że słuchaj, na górze jest dział męski, jestem stylistą, mm, coś tam możesz to i to znaleźć. Krzysiek mówi, nie, ja nie potrzebuję takich rzeczy. I zaczął mi doradzać okulary. Później ja stwierdziłam, że ja się odłączę, bo ja nie potrzebuję ogonów. I oni tam stali ze sobą <laughs> poglądy wymieniali.
A on, on dalej do mnie, że e, okulary są jak biżuteria, ja, to jak, jak inwestowanie w diamenty, tylko że diament, łat, diament łat, łatwo zgubić, a nie okulary nie. Ja mówię, okulary łatwo zgubić też.
To jest po prostu hit.
A ja najdroższe, co ja sobie ostatnio kupiłem, kupiłem to skarpetki w H and M za trzydzieści złotych, tak.
A temu to powiedział.
A on no po trzech razach się popruje, to sobie kupię kolejne za trzydzieści złotych.
I słuchajcie, ja wiem, jak Krzysiek lubi takie small talki. Ja po prostu się odsunęłam i spływałam ze ściany obok, jak słyszałam, jak oni rozmawiają. To było nasze najlepsze wyjście od dawna, ale zobaczcie, poczekajcie.
Ja za mało wypiłem w tym,
Mam okulary, jakie chciałam, pokażę wam w domu, bo są w ogóle w innym opakowaniu niż, powi- <laughs> niż powinny być, ale pokażę wam, jakie przetrę.
żeby nikt nie ukradł, bo to drogie jest.
Są przepiękne i super, że się stały, bo ja okularów nie noszę.
Będą stały w domu na półce. Tylko schowaj przed zwierzętami, żeby nie było jak ostatnio.
Jestem bardzo podjarana i pokażę wam w domu. Teraz idziemy do samochodu już, ale po prostu jestem zachwycona, mam swoje wymarzone okulary siedemdziesiąt procent taniej. No, to przelicz ile w cenie regularnej. No!
No i po co tyle?
Staying at home, turn off the phone, I will listen to you. You're laying The sheet.
A jeśli chodzi o okulary, na jakie się zdecydowałam, nadal nie mam paznokcia <laughs> dorobionego. Samo życie, słuchajcie, to są Chloe. Nie, na Chloe akurat w Half Price, nie wiem czy tylko w tym, czy w każdym, nie było opakowań, co uważam, że jest trochę przesadą, bo nie wiem, kupując okulary w Reserved dostaje się pokrowiec. Pomijam już fakt, że te okulary nie kosztują tyle co w Reserved i dla mnie to jest przegięcie. W każdym razie mam tu Liugio i okulary, na jakie się zdecydowałam. To jest model, na który chorowałam bardzo długo, słuchajcie. Ja byłam już tak zdesperowana, że widziałam je ostatnio u pani w samolocie i mówiłam do Izy, że ja je kupię sobie w regularnej cenie, bo mi się tak podobają. Są przede wszystkim brudne, ale są przepiękne. To jest Chloe, nie wiem jaki to model, bo jak widzicie, no nie mam tutaj żadnych informacji, ale są przepiękne i na pewno będziecie widzieć je w wielu stylówkach. Zależało mi na czymś jaśniejszym, dlatego że większość okularów, jakie mam, są bardzo ciemne. No i nie zawsze dobrze mi się w nich kieruje, a ja mam takie oczy, które są bardzo czułe na światło i czasami nawet jak wydaje się, że nie ma słońca, to mnie coś razi. I wtedy czasami ciemne okulary są trochę za ciemne, także bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że będą mi się super nosić. To moje pierwsze takie, wiecie, no poza Ray-Banami takie droższe okulary. Także proszę bardzo, half price. Dobrze, że oglądam stories Loli, to mam. No i się odbijam troszeczkę.
You hold on to me like I'm already gone, and whisper your words like secrets written in an old moleskin. And look up above, the sunlight seems like it is gonna break in.